Znajdujemy się teraz przed budynkiem PDT na Woli, gdzie otwieramy nową lokalizację Brain Embassy. Wielu z Was na pewno kojarzy ten budynek. Jak nie Wy, to Wasi rodzice. Kupowaliście tutaj trampki, ołówki, <laughs> kredki, piórniki. Chodźcie do środka, zobaczycie, co tam się dzieje. Drugie piętro budynku, łącznie 1660 m2. W tym momencie znajdujemy się przed community deskiem, gdzie nasz zespół z uśmiechem będzie Was witał i zapraszał na kawę. Chodźmy dalej. Duża, w pełni wyposażona kuchnia, gotowa na wszystkie wyzwania kulinarne naszych memberów. Sala eventowa na 40 osób. Jak zwykle Brain Embassy zadbaliśmy o akustykę, a materiałami wykończeniowymi nawiązujemy do materiałów użytych 70 lat temu. Open space, wszystkie biurka z regulacją wysokości i na stałe zamontowane monitory do dyspozycji naszej społeczności. Kuchnia bliżej unitów Be Yourself w zupełnie nowym designie i nawiązująca do pozytywnie przez nas wspominanych barów mlecznych jadalnia. Zgromadzony tutaj klej gipsowy pomoże nam zamienić to miejsce w salę spotkań Big Meeting Room na 11 osób. Przestrzeń to tylko przestrzeń. Już nie mogę się doczekać, aż w tym miejscu pojawią się meble, rośliny i co najważniejsze ludzie, bo to wy tworzycie atmosferę tego miejsca, a ja będę mógł się z wami napić czarnej kawy.